Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z piękną modlitwą, dzięki której otrzymasz cudowne błogosławieństwo Boże. Będzie dla Ciebie idealna, jeśli żyjesz w lęku i stresie oraz potrzebujesz silnej ochrony przed krzywdą. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Pozwól, by zamknęły się Twoje powieki. Jeśli wolisz, możesz skupić swój wzrok na krzyżu lub wizerunku Chrystusa. Pan Bóg jest blisko, bliżej niż na wyciągnięcie ręki. Weź kilka głębokich, spokojnych wdechów i poczuj wyraźnie Jego obecność. Niech z każdym Twoim wdechem przenika w głąb Ciebie Boży spokój. Niech każdy Twój wydech uwalnia Cię od napięcia i ciężarów dzisiejszego dnia. Pan Bóg zabierze te ciężary do siebie. Dla Niego nie ważą one nic. On wie, jak Cię uwolnić, jak Ci pomóc. Po prostu zatop się w Jego miłości i miłosierdziu. Biblia mówi: to też każdy wierny będzie się modlił do Ciebie w czasie potrzeby. Choćby nawet fale wód uderzały, Jego nie dosięgną. Trudne morza tworzą najsilniejszych żeglarzy. Trudne czasy tworzą największych ludzi.
Na pewno potrafisz sobie przypomnieć wiele sytuacji, gdy ochronił Cię Bóg, gdy otrzymałeś od Niego wsparcie w trudnych chwilach. Pomyśl tylko, o ilu takich sytuacjach nie wiesz, ile razy Bóg Cię ocalił, a Ty nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Bóg na każdym Twoim kroku zsyła świętych aniołów, by Cię strzegli, by chronili Twej duszy. To, że jesteś teraz tutaj, blisko Niego, to znak Jego troski o Ciebie. To On Cię przywołał, a Ty podążyłeś za Nim. Jesteś bezpieczny, a każdy Twój oddech to kolejny dar od Boga Ojca. Jeśli pragniesz całkowicie pozbyć się lęku z Twojego życia, zwróć się teraz do Boga tymi słowami. Panie, proszę Cię o Twoje cudowne błogosławieństwo. Boże, błogosław mój umysł i oczyść mnie z trudnych emocji. Błogosław moje ciało i uwolnij mnie od wszelkiego bólu. Błogosław moje serce i usuń wszelkie plamy mego grzechu. Błogosław moje dni i prostuj moje ścieżki. Błogosław ludzi w moim życiu i przepełniaj mnie miłością. Błogosław mój dom i wszystkie miejsca, do jakich się udam. Boże, proszę, niech Twoje błogosławieństwo spocznie teraz na mnie i przepełni mnie spokojem.
Opuszcza cię lęk, smutek i pesymizm. Pan Bóg ma dla ciebie tak wiele miłości, dobra i pokoju. Poczuj ciepło Bożej miłości przenikające całego ciebie. Nic złego cię nie dosięgnie. Każdy włos na twej głowie policzony jest przez Pana Boga. Ufaj Mu. Wierz całą mocą swej duszy. Jesteś chroniony i bezpieczny. Od tej chwili żyj z poczuciem bezpieczeństwa, cudownego spokoju i akceptacji. Boże światło, które masz w sobie, będzie oświetlać Ci Twoją drogę. Nigdy nie jesteś sam. Niech Pan Bóg obdarzy Cię swym błogosławieństwem. Niech dodaje Ci odwagi i sił, by z radością zaczynać i kończyć każdy dzień. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.